Diablo Chair krzesło chcę.
O, to bym musiał więcej sztabek wziąć. Mam więcej sztabek.
Proszę.
To nie, to nie jest Diablo Chair.
Ja, Diablo cztery pięćdziesiąt tysięcy.
To nie jest Diablo Chair pięćdziesiąt tysięcy.
O!
Ja pan tylko się nie zabije, tak jak ostatnio. A nie, a gdzie znikł stół?
Jezus.
A, nie wziąłem nic pięć.
Proszę poczekać.
Panie, jeszcze potrzebuję drabiny.
No, przepraszam.
Drabiny potrzebuję, żeby do...
Proszę, proszę usiąść.
Potrzebuję drabiny, żeby do sąsiada zaglądać, co on tam hejtuje mnie. Drabinę mi daj pan.
Coś pan daje.
Drabinę.
Drabina.
To nie jest drabina, to jest materac. Panie, bo ja nie będę tu długo czekał. Daj mi drabinę. Taka podłużna, metalowa, z
Taka, taka. Taka drabina? Oj.
drabina. Taka podłużna, metalowa. Taka podłużna, metalowa i są dziurki po środku.
O, oj.
O tak, ta. Ale nie, większą.
No ta dobra.
Większą.
To się na, na budynek nie zmieści.
To nie jest drabina, to jest most chiński.
Taka. Drabina.
To nie jest drabina, to jest hak.
Ja pana złapię.
Panie!
Wiatrak.
Daj mi pan drabinę taką wielką!
Chiński. A idziemy pan na dwór. Bo, bo ja mam taką wielką.
E, mi chodzi, żeby pan mi w pokoju dał.
No ale to, to jest za wielka. Proszę, drabina.
To nie jest drabina, to jest jakieś dziwne kółko.
Proszę zobaczyć, jakie triki. Dobra. E, drabina.
To jest pralka.
Na trzy kilofy ci wrzuciłem.
Panie, chodź.
Drabina.
Most chiński znowu.
Wezmę kolana.
Chodź pan, idziemy do środka, bo tutaj jest zimno.
Lato jest.
Tutaj daj mi pan drabinę.
Siadaj pan. Dobrze.
To jest umyw... Ała. To ja sobie tu... <laughs> To ja sobie tu poleżę. Że pójdę do tej wypożyczalni, może ktoś coś mi ten zaproponuje. Ten typ z wypożyczalni. Idę, idę do niego.
Tak już to da.
No będę mógł grał, to żeby gra opanowało.
Może pan otworzyć te nowe drzwi? A raczej automat?
Dobra, że ja wyję.
Wiesz, było nowe, wytwarzany był.
Dobrze. Co tu? Co jest? Pan żyje? Co się stało?
Zaraz wywituję.
Aha.
Zbyt dużo się napiłem.
Aha. Panie, bo ja przyszłem do pana. Bo ja przyszłem do pana, że, bo nie mogę znaleźć pracy.
Fajne umeblowanie, fajnie umeblowałem dom.
Może pan coś mi zaproponuje pracę jakąś.
E, Mam pracę
No.
w wypożyczalni.
Nie, inną.
Dobra, mam taką jedną o nazwie Freddy Fazbear's Pizza, gdzie po prostu będziemy ochroniarzami, którymi będziemy chronić e, pizzerię e, i będziemy dostawać napiwek i będziemy musieli tam sześć godzin być.
Coś. A ile tam się zarabia co jeden dzień?
E, trzy tysiące.
Matko, panie, to jedziemy do tej pracy.
Bo, bo tu, bo tam złodzieje przychodzą i te, i to, tam są takie roboty i złodziej je przestawia i, i no.
No.
A my jesteśmy w takim biurze, gdzie możemy zamknąć drzwi albo ten.
Dobrze. A po co zamknąć drzwi?
No po prostu taka brama jest, gdzie musimy po prostu chronić.
Aha, dobrze. To chodź pan, jedziemy do tej pracy.
Wie, więc, więc no. Pan jeszcze, pa, panu nagrodę, że pan się zgodził, to, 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 to panu dam to.
Chodź pan. Dobrze, dziękuję.
Kanapa Ultra Mega pięć tysięcy i jeszcze e, Ultra Chair Hazard pięćdziesiąt.
Dobrze. Ała.
Tak?
Panie, gdzie pan jest?
No, stalowy?
Pana domu. Proszę.
Dobrze. Zaraz pójdę do tej wypożyczalni. I tak, bo chcę pojechać do tej pracy.
I dałem tam jeszcze złoty osiemdziesiąt.
Triki Spidermana. Zadziałały. Dobra. Lecimy do tego typa.
Dzień dobry. Panie, co pan zrobił znowu? <laughs> Dzień dobry. Panie, gdzie pan jest? Panie?
Naprawiam auto w garażu.
Dobrze. Dzień dobry. Czemu ona lewituje?
Dzień dobry. Proszę poczekać. Już nie. Więc co pan chce?
Dobrze. Panie, chcę pojechać do tej pracy, panie.
Do jakiej pracy?
No tej, co pan mi mówił wczoraj.
A, e, o, do, do, właśnie, właśnie zarzuciłem zlecenie i będziemy tam żyli za kilka dni.
Znaczy dzisiaj. Aha. Dobrze.
A naprawiam auto, bo mi się auto dymi ciągle.
Pokaż pan. Pokaż pan, bo ja mechanikiem jestem. A nie, pokaż pan, bo ja mechanikiem jestem.
No ciągle mi się auto jara tu na górze, proszę zobaczyć. Mi się auto jara.
Co?
Zobacz pan, auto mi się jara. Nie wiem, jak to naprawić.
O, trzeba pod maskę spojrzeć. Zdejmij to z tego, panie.
You and me, hoss. Sentry, go, go.
Ale panie, zdejmij to.
Ale to auto spadnie.
Podręczę.
I właśnie...
Co się dzieje?
I właśnie o to chodzi. Panie, no to ma pan silnik popsuty. To iść z tym do mechanika prawilnego.
Już nie mówię.
Naprawiłem. Ale ja mechanik jestem.
Ha.
Jedziemy. Ale wysiadaj pan.
Dobrze, pan.
Jadę do sklepu.
Panie, jedziemy.
Ja jadę do sklepu.
Pan jedzie do sklepu, później jedziemy do tej pracy.
Nie, za sześć dni jedziemy do pracy. O, lecimy.
A forteca
Panie!
Już pana ratuję.
Wypadłem z auta. Jak się auto spadło? Panie!
Auto się jara.
Auto się pali? Panie, napraw to rzecz!
Auto ci.
Panie!
Już jedziemy do garażu.
Panie! A! Ała!
Już, już jedziemy, proszę poczekać.
Prawie mnie pan zabił!
Tylko do garażu.
Nie mów pan, że gumę złapaliśmy.
Nie złapaliśmy, tylko po prostu silnik nam się zjarał szybko. Wysiadaj pan, bo za chwilę to auto wybuchnie.
Kurwa mać w tej nazad.
Naprawiamy. Naprawiamy jak ulał.
Dobrze.
Więc proszę.
Ała! Ała. Dobrze, panie.
Kolejny dzień w ten.
No, dzisiaj jest szósty dzień, pan.
Kolejny dzień. O, przepraszam, drzwi się wariują.
Ała.
Kartofle. Do widzenia.
Panie, chodź, jedziemy do tej pracy.
<laughs>
Trzymam je. Ała!
Dobra, jedziemy do, jedziemy do tej pracy.
Musi mnie pan zreanimować chyba.
Czekaj pan, wyjmę, wyjmę rzecz do reanimowania z kieszeni.
<laughs> Ale nie to ostre, to drugie. To drugie nie ostre, no. Dobrze, to proszę pana.
Je, je, jedziemy.
<laughs> Czemu takim gratem?
To jest moje auto.
Panie, weź lepsze auto może ogar...
Jedziemy, nie marudź.
Panie, dawaj lepsze auto ogarniemy. Dobra, już.
Dobra, to wyciągnę takie auto.
Najlepsze, jakie pan ma. Nie, może moim po...
A, a takie może być?
Nie. Panie, o, o takie może.
Jedziemy.
Skąd pan ma mój pojazd?
Ja panie mam wszystko w kieszeni.
<laughs> No, pe pewnie nawet zegar mojej teściowej.
Jak mam maski. Nie. Ja panu ukradłem, bo ja mam, bo ja panu wszystko ukradłem w kieszeni.
Co?
I sobie do kieszeni schowałem.
Aha. Dobrze.
Jedziemy.
To jedź pan. <laughs> No i co teraz?
<laughs> Panie. Już, już nas naprawiam.
Kaszapulta!
Dobra, teraz wjedziemy w tą ścianę i nas tepnie. Więc panie szykuj się. Trzy, dwa, jeden.
Matka! Panie.
Będzie.
O panie.
O.
To jest chyba nasza praca.
A.
Dobrze, to chodź pan.
Proszę poczekać.
To będzie nasza pierwsza noc, panie.
Chodź pan, idziemy.
Dobrze.
No tutaj jest.
Nie wiem.
Zobaczyć. Dobra, pan idzie. Tu pan jest.
Dobrze. Gdzie jest? Gdzie jest to biuro, o którym mi pan mówił?
Biuro powinno być gdzieś tutaj. O, tutaj jest biuro.
Dobrze. O.
Proszę zobaczyć. Tutaj, tutaj pan klika door, to pan zamyka drzwi, proszę zobaczyć.
Dobrze.
O. A tu jak pan klika, to tu
A po co są metalowe drzwi?
żeby złodzieje nie przebili się, bo jak tego, znasz pan takie filmy, gdzie się rozwalają.
A nie. A mogę coś zrobić na przykład z animatronikami?
Nie.
Ała! A nie.